Cześć, witajcie. Kończymy pierwszą dawkę nawożenia azotowego Saletrosan. No, kupowałem całą ciężarówkę, to pod oziminem mógł być 30, ale że mi chodziło o rzepak, dlatego 26, a siarkę na Adrian rozsiewa. Ale ładnie chodzi ten silniczek. Oby tak dalej. 300 kilo poszło Saletrosanu na oziminy, czyli pszenżyto ozimę i pszenica ozima. Tam jeden kawałek pszenicy ozimej w ogóle nie będzie rozsiewany, bo tam jest mokro. Tam było po rzepaku i obornik <laughs> jeszcze dawany, więc mijamy pierwszą dawkę. 15 dopiero marzec, jeżeli będziemy wjeżdżać z RSM-em, dopiero będzie RSM tam lany i wtedy zwiększona będzie norma RSM-u na tą pszenicę. Nie chcę kolejny robić, dlatego te 3 hektary tam jest ponad 3 hektary tej pszenicy zostaje, bo tam jest pokarm. O 2 tygodnie będzie przesunięte, żeby można było wjechać i nie narobić kolejn, bo no i jeszcze co? Aha, ten pod 400 pod rzepak i 300 pod oziminy. Takie zrobiliśmy ustawienie, tam ciutkę trochę przegina, ale te hektary też jakieś ponaciągane, chyba więcej tych hektarów, nie wiem, to wszystkie te działeczki, jakby policzył milion tych działek 20-arowych, to może i rzeczywiście więcej. Jesteśmy na plantacji pszenżyta ozimego Dolindo z firmy Agri Nasiona Dalgetty. Bardzo ładnie przezimowało. Tutaj był rzepak, stanowisko fajne i no pięknie wygląda to pszenżytko. Ładnie wygląda. Powiem wam, że no nie jest źle. Gdzieś tam pleśń jest sporadycznie śniegowa, ale no co. No mieliśmy dziś w tym roku pokrywę śnieżną. Zimy 11 lat nie było, więc i tak dobrze to wygląda moim zdaniem. Ładnie, nie? No. Widać, że będzie coś z tego. Także coś, jak będzie woda, to będą jakieś i plony. No tutaj widać są te oczka pleśni śniegowej. No ale obsada jest na tyle wysoka, ładne rozkrzewienia. To coś z tego będzie, nie?
Coś z tego będzie. Adrian rozsiewa. Zabraknie nawozu, 2 tony. Zadzwonimy tam do firmy Farol, do Piotra, bo jeszcze i tak tonę muszę dobrać, bo groch w tym roku wchodzimy w groch, 2 hektary na próbę grochu, więc tonę jakieś tam ultra ósemki albo jakieś amofoski, żeby chociaż 8 azotu było na start. Muszę wziąć, po 500 kilo chcę tego dać na hektar, więc będzie pełne nawożenie. Dobrze, co on zrobił? A? Tutaj miał wjechać w tą ścieżkę. Chyba że chce, aha, chce dojechać do końca. Chce dojechać do końca. O, teraz chyba nafta szybko. O, akurat. Sprzęt będzie pracował. Taki koń nam był właśnie potrzebny, żeby wypełnić lukę. Więc po to, ze względu na stan zdrowia, już tyle lat w tym ziemniakach siedziałem, już ze ziemniaków zrezygnowaliśmy, więc o, pięknie. Dobrze, dobrze załącza, bo chodzi o to, żeby nakładek nie było. Więc jak zrezygnowaliśmy już z ziemniaków i już do tego tematu nie wrócimy, to już wypełnieniem sprzętu był potrzebny mocniejszy ciągnik, więc Perkins jest już niepotrzebny. Z przykrością muszę stwierdzić, że biorę z nim rozwód i chętnie go sprzedam. Odzywajcie się do Adriana tam na jego fejsie. Ja nie mam żadnego Facebooka, także z Adrianem. Komu jest potrzebny. Nawet byłaby możliwość na zamianę, oczywiście z dopłatą z mojej strony, bo to przecież na pług jak takiego Kvernerlanda czwórkę na resorze z długą odkładnią i z pakomatem, z wałem. Jak ktoś by tak rzeczywiście miał i chciał się takiego tematu pozbyć, zamienić się na Perkinsa z dopłatą z mojej strony, to odzywajcie się, bo ta propozycja też jest realna. Bo tu trzeba, teraz nie ukrywajmy, teraz trzeba czwórkę szukać, przynajmniej czwórkę, no on by i piątkę lekką pociągnął, ale na resorze czwórkę spokojnie, żeby miał zapas mocy, żeby nie było problemu i taki wał do niego z pakomatem, takie jak ma pan Irek tam przy tym swoim New Hollandzie, to by się nam zdało. Wtedy już mamy uprawę pod rzepak, super sprawa. Jedzie, ora, a ja za nim sieję, bo już ziemia jest ubita. Coś takiego będzie potrzebne, nie? Lub sprzedaż tego Perkinsa tam razem z turem, z łyżką 1,60 m, tak jest w komplecie. Tam trzeba zrobić w nim tylny, nie wiem, Kazik na pewno, raczej jakby ktoś chciał tak wziąć w tym stanie, no to lepiej by było dla mnie, niż go rozbierać i robić, bo no, huczy atak, Na ataku huczy. Tam się rozsypać nic nie rozsypie, chodzi. Skrzynia jest w porządku, tylko tam na górze trzeba pokrywę ściągnąć i wodzik od załączania tych. Tutaj w tym, tutaj wodziku coś się załącza, wałek sprzęgłowy. On jest chyba coś tam się urwała ta końcówka, bo <laughs> śrubokrętem Adrian musiał załączać, przesuwać wałek, nie? No. No i co? Aha, i ten, no on tak w pizdę mu wstawił ten Kaziu, że no pompa tam była wzmocniona, wstawiona bodajże 40 chyba. On sobie big baki na wolnych obrotach podnosił, a teraz trzeba przygazować, żeby 500 kilo, no nie na maksa przygazować, tylko dać mu trochę obrotów 1500, żeby podniósł big baka, czyli chyba uszczelkę musiał o-ring chyba wywalić. No dobra, to jest taka sprawa, że to akurat nie jest takie uciążliwe, olej spuścić, zmianę zrobić, nawet ja mam olej, jakby szedł, abym tego nie robił, to olej już jest zakupiony, to się nie martwcie, 30 litrów oleju Hipolu świeżego da. No Perkins jest, jednak idzie do, no już nam nie będzie potrzebny. Nie będzie potrzebny do żadnych takich prac małych. No ten ciągnik po prostu Perkins już nie będzie potrzebny. Bo jeszcze muszę pod ten groch coś kupić. A 500 kilo, tak jak wspominałem, na hektar grochu, jakbym dał takie Ultra 8, to by było raz pod korzeń i do widzenia. Bo 40 kilo azotu wystarczające jest pod groch i jako start i w zupełności już więcej tam nie potrzeba azotu, a reszta to akurat pasuje, fosfor i potas pasuje. No takie Ultra 8, ale te nawozy zdrożają, ja nie mam pojęcia, ile to będzie kosztować, w każdym razie tonę muszę kupić, oby tylko to było. I to by było najlepsze dzisiaj, żeby zakończyć dzisiaj pracę rozsiewania. Już zimno, już widać, jak leci para, już idzie zimny front. Jutro ma być załamanie na ileś tam, nie wiem, 2-3 dni, czy ileś, załamanie pogody, śnieg z deszczem. I zakończyć pracę rozsiewania pierwszej dawki, umyć sprzęt, rozsiewacz umyć, odstawić. Zobaczcie, jak on się ładnie prezentuje. Nowe ma, buty ma założone nowe z przodu, z tyłu ma trzeci rok. To też chodzi. To ma w tej chwili 10 600 już coś tam godzin. Do 20. Te ciągniki bez żadnych tych DPF-ów, AdBlue, one do 20 tysięcy chodzą, silniki, skrzynie też, jak się wszystko zmienia, oleje, to będzie chodzić. To będzie chodzić. Jak będę zmieniał, to tylko na czwórkę premium. Ale to dalekie plany. Teraz trzeba by było właśnie myśleć To już może Adrian będzie na pewno myślał o tym pługu, nie? Ja bym tego Perkinsa chętnie dorzucił, jeżeli komuś tak by pasowało do tego pługa, nie? No bo przecież jemu nie zaczepimy trójki, bo on by jechał 14 na godzinę, zaorałby 10 hektarów i nie ma lemieszy, <laughs> szlifierka. No to jest bez sensu, nie? Żeby taki byk, on ma oryginalnie w dowodzie 125 kW, czyli 165 koni ma, bo 1 razy 125 razy 1 bodajże 32 przelicznik jest, to on ma oryginalnie 165 koni, a on chce, żebym mu zasypał. To mu zasypię. Ła, cieplutko. Wczoraj było jeszcze gorzej. Wczoraj to było po prostu tak zimny, taka rosa zimna z wiatrem. O. Ostatnie dwa worki saletrosanu. Wczoraj jakbyśmy, jakby to się mówi, nie zjeżdżali na obiad, to rozsiałby całego tira bez problemu, bo zostało nam tylko 2 tony do rozsiania, nie? Te 2 tony dzisiejsze, no i teraz trzeba przeliczyć, ile tam dokupić. No nauczył się w końcu Adrian, o tam jeszcze miał. Ten przyrząd ktoś mu sprezentował w zeszłym roku. Super. W całym tym roku coś nie umiał nim się posługiwać, a w tym roku zobaczcie, jak ładnie, kurde, rozpruwa worki. Po to on jest ten przyrząd, elegancki. No i jakoś się nie zbrylił tak ten saletrosan. Bałem się tego, bo tu on ten plus teraz, oni jakiś tam środek dodają taki, żeby się nie brylił, nie? Bo bałem się, bo to przecież jednak był kupiony ten saletrosan, zakupiony w październiku, nie? No to mówię, kurczę, pod tą naszą halą z plandeki na dworzu stał. Mówię, ja pierdziu, co my będziemy robić wiosną? Będziemy się chyba denerwować, żeby go rozkruszyć, nie? Ale nie ma problemu, zobaczcie. Tam 2-3 razy nim o ziemię walnę i idzie z worka. O, a to, co taka gruda poleci, ona sama z siebie się rozwali, rozkruszy. On musi jeszcze przerejestrować, widzicie, PKA. Także co on chce? Aha. Dobra, bo muszę powiedzieć, że ten mały kawałek. Adrian, ten mały kawałek, to ty tam nie wjeżdżaj, bo po prostu rozsiejesz i Wojtkowi tu niepotrzebnie, nie? Ja to RSM-em go tak zrobię jak rzepak w tamtym roku, wiesz? Ten mały tutaj nie wjeżdżaj. Tylko jedź tam ten hektar 30 i przejedź tam do reszty, powinno starczyć jeszcze do tego, do Wieliczki, nie? I zaraz pomyślimy, ile u Piotrka zamówić tego jeszcze nawozu. No i witajcie ponownie. Jesteśmy na tej pszenicy, co ją zostawiam. Nie dawaliśmy pierwszej dawki startowej, bo ten kawałek jest po prostu podmokły i wiem, że tu bym zrobił kolejny. Tu jest ponad 3 hektary w tym kawałku, więc około 15 marca będzie pierwszy wjazd moim zdaniem RSM-em. No, aby nie zrobić kolejny. Zresztą Wam pokażę. Pszenica fajnie też wygląda. Tu na poprzeczniaku jest, to jest ze Syngenty dwie odmiany. Na poprzeczniaku jest inna odmiana i później jest, a i nie pamiętam, ja bym musiał zajrzeć. O, zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie. I o to chodziło mi. Ole, wielkie ptaszyska już chodzą tu. Widać, nie? No i tutaj widać, że wiem, że tu jest mokro. O, co się dzieje. No tylko by zjechał ze ścieżki i zobaczcie, co się dzieje. Jak zjedzie ze ścieżki. Widzicie? I na pewno by na ścieżce się nie utrzymał. O, patrzcie. Także tu trzeba czekać. O, tu trzeba czekać. Pszenica ładnie wygląda. O, patrzcie, pomiędzy ścieżką co się dzieje. Tu twardo, twardo, pomiędzy ścieżką. Ciapa. Tu byśmy mieli tę wspaniałą akcję, co Adrianowi się podoba, czyli topienie się, wyciąganie. I najlepiej było ze dwa ciągniki utopić. Zobaczcie, ja się utopiłem. Nie mogę stąd wyjść. Ja pierdzielę. Także uciekamy stąd, bo zaraz się sam utopię. Już jak gumowce wyglądają. I to było powodem, że ten kawałek zostaje. I to naprawdę zostaje, może nawet dłużej, jak po 15. Bo ja nie chcę zrobić kolei. Później to tym opryskiwaczem będzie się wszystko przewracać. Nie, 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 nie. Poczekamy. Tutaj jest pszenica po rzepaku i mało tego, obornik był rozrzucony. Loć. Ona ma start Do 20 marca ma pożywkę, tam moim zdaniem. Nie ma co się martwić. To jakbym tak przejechał sobie ścieżką, bo bym chciał zlustrować, to bym dopiero miał lustrację. O, widzicie? Bartoszek już tam czeka. Przyczepę odczepiłem, bo jeszcze dzisiaj na koniec dnia byliśmy u Joli po obornik. Pryzma już się tworzy na jesień, no ale ja nie wiem, czy ja to dam rok po roku, ten obornik tutaj, bo tak mi tu pasowało przywozić. Powtórka by poszła obornika, to już chyba wtedy żadnych nawozów. Co tu by po pszenicy było? Nie wiem, po pszenicy chyba pszenżyto damy, bo ze żyta już zeszliśmy, a może z powrotem żyto wejdziemy, nie mam pojęcia, co będzie tutaj dawane. Bartek tam stoi i czeka na mnie. John Deere też czeka. Jadę jeszcze go opłukać. Ładnie. Adrian już umył pewnie rozsiewacz do nawozu. Tam jeździ pan Wojtek z dala, widać szosą jedzie, rozsiewa nawozy. Obok dopiero co pan Irek New Hollandem pojechał, bo wysiał. Także oglądajcie nas i zostańcie z nami. Żegnam. Cześć. Bartoszek. Bartoszek Kokoszek. O, Mila. Mila. To jest Pitbull. Pitbull. To jest Pitbull. Bartoszek. Chyba wezmę z tamtego ciągnika zaczep automatyczny. Bo <laughs> powinny chyba pasować, mi się wydaje. Bo przecież i tak tam wyciągnął Adrian. A tutaj taka męczarnia jest. Bartoś, przywitaj się. Powiedz cześć.
Siema.
Zapraszam na mój kanał Bartosz C, tak? Tak? Jakie no? Mówi się tak.
No.
No. Nie ma no. Tylko się mówi tak. Także oglądajcie, będziecie w dwóch perspektywach widzieć, co u nas się dzieje. Jak Bartek nagrywa, jak Adrian nagrywa. Do następnego odcinka. Żegnamy się. Pa, pa, Bartuś.
Pa, pa.
Pa. Adrian coś tam zmontuje. Podobno ma być osobny vlog, jaki tam co omawiałem. Także trzymajcie się. Cześć.